Puk, puk. Gotowa?
Tak, prawie. Cześć.
Hej.
Przywrócili cię do służby?
Ledwo.
Pewnie pozwoliliby ci zostać.
Wolałabym nie zwijać bąków.
Owen się zgodził?
A co on ma do gadania? Musimy jeszcze zabrać Alice.
Hej. Postaraj się.
Ach, może później.
Dlaczego cię wzywają?
Spokojnie, to tylko rutynowa rotacja.
E, mogłabyś po powrocie zajrzeć do mojego taty? Chyba mu się... sam nie wiem. Pogarsza.
To znaczy?
Skarży się na ostry ból w nadgarstkach. Ledwo może utrzymać łyżkę.
Spróbuję mu załatwić leki przeciwbólowe.
Podobno przenieśliście się z Owenem do sekcji dziewięć sześć.
Aha, jest tam ładnie. Sporo młodych rodzin z dziećmi.
Podekscytowani? Maleństwem?
Jak widzę te biegające dzieciaki. Tak, prawie jestem gotowa.
Te wszystkie płaczące maluchy. Owen pewnie dostaje kręczka.
Jeszcze ich nie widział. Jest na zmianie z Danim.
Danim? Rany. Nie zazdroszczę.
Ta. Wypisuję Alice.
Jest w środku.
Świetnie. Abi, weźmiesz ją?
Hej, mama. <laughs> Moja ty wariatka.
Jest moja maleńka.
Tylko ona z tobą wytrzyma.
<laughs> Zazdrosna?
Hej, Al. Idziemy do aut? No to chodźmy.
Cześć, Azar. No dobra, skoro tak prosisz.
Łap piłkę.
Kto jest taki grzeczny? Co? No bierz.
Czy widziałam cię wczoraj z Jen?
Owszem.
Ty świntuchu. Co robi w mieście?
Coś dla Isaaca.
Rany, musi być taka samotna.
Bardzo to lubi. Spytaj ją kiedyś o kumulusy.
<laughs> Przynajmniej nie trzeba walczyć.
Hej, Abby. Hejka.
Ta, jeśli cię to kręci.
Chętnie zostałabym na miejscu. Leczyłabym rodziny. Hej, Pat.
Hej.
Hej, Pat. To co zwykle.
No jacha. Gracias.
Jakie mamy wozy?
Weź S dwadzieścia cztery. Ja prowadzę. Podpisz nas.
Pendejo. Dzięki.
Wytrwajcie jak najdłużej.
Obyś umarł bezboleśnie.
Przydałaby mi się rozgrzewka.
Znowu się zaklinowało. Mamy jakiś smar?
Kończy mi się.
Dobra, nieważne, poradzę sobie.
Co powiesz na małe zawody?
Przegrany sprząta chatę.
Hmm, kuszące. Po jednym magazynku?
Dobra, cabron.
Następnym razem ja tym strzelam.
Jasne, bo liczy się tylko broń. A, tak a propos, czeka na ciebie wielka sterta naczyń.
Hm, sadystka.
O, przy okazji złóż mi pranie. Ruszajmy do bazy.
Jak czucie, mam trochę amunicji.
No, no, dobra dziewczynka. Też tęskniłam.
Alice z przodu.
Mel jest w ciąży.
No to się przewietrzy. Porozmawiacie sobie. Gracias!
Jak sypiasz w ogóle?
Kiepsko.
Może chcesz coś z apteki?
Nie, dzięki.
To żaden problem.
Nie, spoko, postaram się zmęczyć. Brałam dodatkowe zadania.
Tak jak Owen.
To znaczy?
Nieważne.
Hej, Manny, dokąd to?
Dwójka.
S dwadzieścia cztery do dwójki. Żebyś wytrwał jak najdłużej.
Obyś umarł bezboleśnie.
Straciliśmy fermę.
Tak.
Planujemy ją odzyskać?
Nie, Isaac mówi, że to mało ważne. Łowimy dość dzikich łososi. O co ci chodziło ze mną i z Owenem?
Um, nie widziałam go od dwóch tygodni. Ciągle zgłasza się na ochotnika. Rozmawiał z tobą? Mówił coś...
Nie roz... Znaczy, widziałam go w kantynie, ale raczej się unikamy. Jackson nim wstrząsnęło. Nie przejmowałabym się.
Trzymać się!
Głowa nisko!
Zabić te wilki!
Czekali!
Ruszajcie ich!
Kurwa, to co robi?
Do przodu! Próbuję! Już, obejdź ich!
Jesteś cała?
Tak.
Pieprzone blizny!
Jak daleko do bazy?
Kawałek.
Jesteśmy na widoku. Chodźmy tam. Czysto, idziemy. Dalej, Abby! Zanim te świry nas dogonią.
Sprawdźmy, czy jest tu bezpiecznie.
Ej, Abs. Można by z tego zrobić niezłą bombę.
Tak jest.
Może należało zostać na zewnątrz.
Nie. Będzie dobrze.
Jest się gdzie schować.
Słyszycie? Mamy towarzystwo. Zarażeni.
Czysto?
Ta. Czysto.
To o wiele lepsze od upijania się i oglądania anime.
<laughs> Co?
Nic.
Hej, popatrzcie. Widzicie to światło?
Może to wyjście.
Wejdę na górę i sprawdzę. No dobra.
Abi!
Abi!
Trzymaj się!
Chodź się! Idą!
Dawaj! Biegacz! Dalej! Jebana paskuda!
Wszyscy cali?
Tak, ale kończą mi się naboje.
Czy możemy stąd spierdalać?
Tak.
Spierdalajmy stąd.
Wynośmy się stąd.
Słuchajcie! Chyba znalazłem wyjście!
Manny.
Robi się. Panie przodem.
Jeszcze miesiąc i się nie przecisnę.
No dalej, Abs.
Panie przodem, tak?
<laughs> Lubię cię. Okej.
Abi, przypominasz szklarnię twojego taty.
Nie bardzo. Te rośliny mają się dobrze.
Masz rację.
Wiecie co? Nie jest źle. Miałyście szansę się do siebie zbliżyć.
Zamknij się, Manny.
Zamknij się, Manny.
Zadziałało.
Masz kolejną?
Ta?
Ej, znam grę, w którą mogłabyś nimi zagrać.
<laughs> Może później.